Drugiego gołąbka, którego przedstawiam na aukcję, jest to płowy samczyk o numerze obrączki 6117. 6117. Jest to bardzo mocny imbret na małego wosa. Bardzo mocny imbret. Ładnej budowy jest ten gołąb. To będzie samczyk, bo ma czarne plamki na piórkach. Później moim zdaniem będzie starszy, będzie miał więcej tych czarnych plamek. Niektórzy lubią hodowcy takie z czarnymi plamkami. Czarna plamka płowego czerwonego oznacza to płeć samiec. Gołąb jest z pochodzenia wybitnie sparowany tutaj na taki imbret na małego wosa. Ojciec jego to jest syn małego wosa, gdzie mały wos był sparowany z własną córką, a więc ojciec razy córka. A matka zaś jest z łączenia mały wos z córką Playboya, a więc mały wos z wnuczką złączony ze strony matki. Tym bardziej ta córka Playboya była lotowana i między innymi zrobiła też pierwszy konkurs w rejonie prawie na ponad 4,5 tysiąca gołębi z ponad 513 km. Została przeniesiona do rozpłodu i jest do dzisiaj w rozpłodzie, super jest samicą rozpłodową. A więc serdecznie polecam takiego gołąbka. Jest ładny, piękny gołąbek jest, naprawdę ładnej budowy, jest ładnie złożony, mimo woli, że jest mocny imbret. Wszędzie jest ładnie tutaj złożony ten gołąbek.